Jakieś dziesięć lat temu, gdy rozpoczynałem na poważnie swoją przygodę z inwestowaniem w złoto, miałem dość prostą taktykę. Moja ówczesna pensja pozwalała na to, żeby odkładać wolne środki i raz na małe kilka miesięcy dokonywać zakupu najtańszej w danym momencie jednouncjowej monety bulionowej z kanonu. Ostatnie dwa lata wymusiły całkowite odejście od tego typu postępowania. Przede wszystkim cena złota rosła znacznie szybciej niż moje zarobki i teraz na jedną uncję musiałbym odkładać znacznie dłużej. To długie odkładanie wiązałoby się z gonieniem króliczka, który non-stop by uciekał, a koszt zakupu wymarzonej uncji cały czas by rósł. Dlatego zmieniłem swoje podejście i w ostatnich latach zupełnie nie bałem się kupować złota frakcyjnego. Jednocześnie wielokrotnie pokazywałem Wam, że opowieści o tym, iż opłaca się kupować tylko i wyłącznie wagi od jednej uncji w górę, można włożyć między bajki. Jeśli kupuje się złoto frakcyjne, takie jak monety o wadze jednej dziesiątej czy ćwierć uncji trojańskiej, dukaty, dwudziestofrankówki z łacińskiej Unii Monetarnej, suwereny, czy nawet sztabki o wadze od jednego do dziesięciu gramów, a jednocześnie wybiera się najlepsze w danym momencie oferty, nie ma żadnych problemów, żeby w przypadku tych walorów schodzić z premiami poniżej pięciu do sześciu procent. Jednocześnie większość dobrych dealerów skupuje je zauważalnie powyżej ceny spot, a to powoduje, że spread na tych maluchach trzyma się typowo poziomu dwóch do czterech procent, a w niektórych momentach spada nawet poniżej dwóch procent, a więc niczym nie różni się od tego, co widzimy na sztabkach i monetach o wadze jednej uncji. Nic więc dziwnego, że w ostatnich miesiącach mój zbiór sukcesywnie powiększa się o maluchy o wadze jednej dziesiątej uncji trojańskiej, które są bardzo wdzięczne do zbierania, bo ukazują się regularnie i to w ciekawych wizerunkach. Oczywiście polowanie na różne ładne wizerunki to trochę zabawa w kolekcjonerstwo oraz numizmatykę, a to kłóci się z podejściem czysto inwestycyjnym, w którym powinno nabywać się najtańsze dostępne w danym momencie walory. Wychodzę jednak z założenia, że żyje się raz i inwestowanie też powinno przynosić nam jakąś frajdę. Jestem więc gotów czasami wyłożyć dodatkowe kilkanaście czy małe kilkadziesiąt złotych więcej, żeby mieć ładny walor, który cieszy moje oko. Z punktu widzenia okresu pięciu, dziesięciu czy nawet piętnastu lat wszystko bowiem ładnie się uśrednia. Przecież dzisiaj niespecjalnie przejmuję się tym, czy pięć lat temu malucha o wadze jednej dziesiątej uncji kupowałem za siedemset dziesięć złotych czy za sześćset dziewięćdziesiąt złotych.
Z tej właśnie przyczyny zdecydowałem się na zakup pierwszego waloru, który chciałem Wam pokazać, a mianowicie australijskiego kangura z rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego. Zorientowałem się bowiem, że za chwilę poznamy wizerunek walorów na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, a w mojej kolekcji nie ma jeszcze tegorocznego egzemplarza tej popularnej bulionówki od Perth Mint, która w bieżącym roku ukazywała jednego kangura leniwie rozłożonego na ziemi, a w tle drugiego przedstawionego w podskoku tuż obok żółtaka, rośliny będącej charakterystycznym składnikiem suchych lasów eukaliptusowych Australii i Tasmanii. Matowe tło u góry zawierało jeszcze charakterystyczny napis z nazwą serii, mniejsze napisy z parametrami monety, literę P oraz inicjały autora tego projektu, czyli Neila Hollisa. Na awersie mamy za to głowę Karola trzeciego autorstwa walijskiego artysty Dana Thorna, otoczoną napisami z nazwą kraju, imieniem władcy oraz nominałem piętnastu dolarów australijskich. Nakład tego waloru został ograniczony do dwustu tysięcy sztuk. Rzućmy teraz okiem na zdjęcia makro, żeby ocenić jakość wykonania omawianej monety. W przypadku rewersu zwraca uwagę duża liczba szczegółów. Na maluchu o średnicy szesnaście przecinek sześć milimetra udało się ukazać praktycznie wszystko to, co widzimy na jednouncjówce. Jednocześnie nie dojrzymy tutaj żadnych istotnych mankamentów. Postacie kangurów i matowe tło są praktycznie pozbawione wad. Dosłownie pojedyncze ryski daje się wyśledzić tylko na wystających krawędziach monety. Podobnie dobrze jest w przypadku awersu. Tutaj nawet rant oraz otok są pozbawione uszkodzeń i jedyne, do czego możemy mieć małe zastrzeżenia, to kilka niewielkich kropek na twarzy króla. Kolejna moneta, którą omówimy, to znów złota jedna dziesiąta uncji z Perth Mint, tym razem prezentująca kukaburę. Ten maluch szturmem zdobył rynek, wchodząc na niego w roku dwa tysiące dwudziestym i szybko robiąc naprawdę dużą premię. Pokazywałem Wam już i omawiałem w szczegółach ten wizerunek na srebrnej jednouncjówce oraz na platynowym wariancie o wadze jednej dziesiątej uncji. Awers i rewers waloru złotego nie różni się praktycznie niczym od tego, co widzieliśmy na platynie. Nawet nominał jest taki sam. Tutaj też słońce na rewersie jest puste i nie zawiera kukabury z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, tak jak to było na jednouncjówce. Nakład został ograniczony do piętnastu tysięcy sztuk. Jakość wykonania jest podobnie dobra jak poprzednio i typowa dla produktów z Perth Mint. Znów ranty, otok i matowe tło nie dają nam powodów do niepokoju, a jedynym większym mankamentem jest mały ubytek na skrzydle kukabury. Natomiast na awersie, który wygląda identycznie jak w przypadku przed chwilą prezentowanego kangura, także mamy tylko kilka małych kropek na twarzy Karola trzeciego.
Trzeci złoty maluch o wadze jednej dziesiątej uncji to najnowszy walor już z rokiem emisji dwa tysiące dwudziestego szóstego. Należy on do trzeciej edycji serii Lunar prezentującej znaki chińskiego zodiaku. Tym razem przyszedł czas na rok konia. W przypadku wariantów złotych i platynowych Perth Mint prezentuje tutaj jednego osobnika. Na rewersie mamy więc rumaka w dynamicznej pozie z przednimi kopytami uniesionymi wysoko w górę. W tle widnieje górski krajobraz i łąka. Powyżej, po lewej, mamy jeszcze chiński znak oznaczający konia i rok emisji. Natomiast po prawej stronie znajdziemy literę P, czyli znak firmowy mennicy, a na dole, po lewej, w trawie, inicjały autorki tego projektu, czyli Ing Ing Yong. Trudno tutaj nie doszukać się stylistycznego podobieństwa do serii Brumby. W obu przypadkach wizerunek konia jest taki trochę cukierkowy i ugrzeczniony, jak w bajkach dla dzieci. Zdecydowanie wolałbym przedstawienie bardziej agresywne i realistyczne. Awers różni się od tego, co widzieliśmy w poprzednich dwóch walorach. W centrum znów jest głowa Karola trzeciego autorstwa Dana Thorna, ale otok tym razem zawiera znacznie więcej informacji. Oprócz imienia króla, nazwy kraju i nominału piętnastu dolarów znajdziemy tam jeszcze wagę monety, typ i próbę metalu, która wynosi cztery dziewiątki. Spójrzmy znów na zdjęcia makro, żeby ocenić jakość wykonania. Na rewersie matowe tło, otok i rant prezentują się bardzo dobrze. Pewne wady można za to dojrzeć na lustrzanej sylwetce konia. Mamy tam kilka cienkich i drobnych rysek, trochę kropek i mały ubytek na pęcinie tylnej nogi. Nie jest to jednak nic poważnego i nie daje powodów do większych narzekań. W przypadku awersu tło, otok i rant wyglądają podobnie dobrze. Znów mamy jeden zauważalny ubytek, tym razem na policzku króla. Podsumowując, w przypadku wszystkich trzech złotych walorów o wadze jednej dziesiątej uncji od Perth Mint ujrzeliśmy dokładnie to, czego można było spodziewać się po tej mennicy, czyli wysokiej jakości walory wybite z dużą starannością. Tak trzymać. Czwarty walor też jest wykonany ze złota i wydaje się być odpowiedzią producentów na obecne potrzeby rynku. W czasach, gdy uncja złota kosztuje piętnaście tysięcy złotych, a maluch o wadze jednej dziesiątej uncji około tysiąca sześciuset złotych, wiele osób ma poważne problemy z regularnym nabywaniem nawet małych monet. Jeleniogórska firma Germania Mint stwierdziła, że wyjściem z sytuacji może być zaproponowanie złotych sztabek o wadze jednej setnej uncji, których koszt zakupu będzie porównywalny z kosztem nabycia jednej uncji srebra. Jak to często w przypadku produktów Germanii bywa, producent zadbał o dużą szczegółowość stempla i wykonanie naprawdę wysokiej jakości. Spójrzcie na nasze ujęcia makro, żeby przekonać się, jak dużo elementów udało się umieścić na obu stronach tak cieniutkiej blaszki.
Rewers prezentuje popiersie Germanii, którą widzimy z profilu z rozwianymi włosami spiętymi przepastką z liści dębu i trzymającą wzniesiony miecz. Pod ramieniem znajdują się inicjały autorki tego projektu, czyli pani Natalii Danysz, a w tle umieszczono kropki. U dołu mamy jeszcze napis Germania. Ta strona nie pokazuje istotnych mankamentów. Jedyna rzecz, którą dojrzymy przy uważnej inspekcji, to mały ubytek na rancie po prawej stronie i ciemna kreska na ramieniu Germanii. Awers prezentuje za to logotyp i nazwę producenta, napisy z wagą, typem i próbą użytego metalu, która wynosi cztery dziewiątki. U dołu mamy jeszcze cechę probierczą Germania Mint. Tło ma bardzo drobną teksturę. Tutaj też imponuje liczba szczegółów i jakość wykonania, bo ta strona praktycznie nie pokazuje żadnych wad. Warto jeszcze nadmienić, że w ofercie firmy w tym samym projekcie będzie dostępna sztabka o wadze jednej dwusetnej uncji trojańskiej. Sztabka przychodzi do klienta w specjalnym czarnym opakowaniu zamkniętym w plastikowym, prostokątnym kapslu. Wszystko jest dodatkowo umieszczone w cienkim, ażurowym woreczku. Oprócz złotej sztabki Germania przysłała mi do recenzji trzy inne swoje walory. Zajmijmy się nimi po kolei. We wrześniu firma ta zaprezentowała drugą odsłonę swojej nowej serii o nazwie Artefakty. Na pierwszej ujrzeliśmy Gjallarhorn, mityczny róg Heimdalla, strażnika Asgardu i obrońcy mostu Bifrost. Teraz na obie strony monety trafił Mjolnir, czyli mityczny młot Thora, boga burzy i piorunów, wykuty przez krasnoludy Sindriego i Broka jako jeden z trzech darów dla bogów. Thor mógł nim uderzać z nieskończoną siłą, a rzucony zawsze wracał do jego dłoni. Podobnie jak w przypadku poprzedniej emisji, zobaczyliśmy tutaj dwa walory. Pierwszy to jednouncjowa moneta B U o średnicy trzydzieści osiem przecinek sześćdziesiąt jeden milimetra i nominale pięciu marek, która została wybita ze srebra próby czterech dziewiątek w nakładzie pięciu tysięcy sztuk. Kupujący dostaje w zestawie soczewkowy kapsel i certyfikat autentyczności. Awers i rewers monety ukazują pełne szczegółów dwie strony tego potężnego młota. Na jednej stronie znajdziemy jego nazwę i inicjały Mateusza Frąckowiaka, autora tego projektu. Natomiast na drugiej przedstawiono dodatkowo dwugłowego orła Germanii, napis Germania dwa tysiące dwadzieścia pięć, typ, wagę oraz próbę użytego metalu. Drugim walorem jest dwuuncjowy wariant Super Premium, który ma średnicę czterdzieści pięć milimetrów i został wybity wysokim reliefem w numerowanym nakładzie tylko pięciuset sztuk. Mamy tutaj wykończenie rutenem, złotem i palladem oraz bogaty zestaw akcesoriów. Ja dostałem do oceny walor B U i teraz przyjrzymy mu się uważniej. Rewers, nawet w dużym powiększeniu, prezentuje się świetnie. Trzeba się tutaj naprawdę bardzo długo przyglądać, żeby zobaczyć jakiekolwiek mankamenty, bo są one minimalne i pojedyncze. W niektórych miejscach daje się po prostu dojrzeć niewielkie, ciemne przetarcia wystających elementów i to w zasadzie wszystko. Z awersem jest podobnie. Znów oszałamia nas liczba szczegółów i tekstur, a wad nie ma praktycznie wcale.
Seria Artefakty to świetny pomysł, cieszy więc fakt, że za tym świetnym pomysłem idą równie świetne wizerunki i jakość wykonania. Już nie mogę doczekać się kolejnych walorów z tej linii. Przejdźmy teraz do kolejnego produktu. Seria Golden Eagle od jeleniogórskiej firmy Germania Mint rozwija się w imponującym tempie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zobaczyliśmy tylko srebrną monetę bulionową o wadze jednej uncji trojańskiej i średnicy trzydzieści osiem przecinek sześćdziesiąt jeden milimetra, która została wybita w nakładzie stu tysięcy egzemplarzy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do bulionówki, której nakład spadł do pięćdziesięciu tysięcy, dołączyły walory premium i super premium. Pierwszy z nich był także jedną uncjówką, ale platerowaną złotem, rutenem i palladem, natomiast drugi był kolorową monetą o wadze dwóch uncji i średnicy czterdziestu pięciu milimetrów, wykonaną w technice wysokiego reliefu. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przyszły kolejne zmiany. Pokazywany już na moim kanale wariant bulionowy po raz kolejny zmniejszył nakład, tym razem do tylko dziesięciu tysięcy sztuk. W segmencie premium pojawiły się za to prufy bite stemplem lustrzanym. W złocie zaprezentowane zostały dwa walory o wagach jednej dziesiątej i jednej uncji, wybite w nakładach odpowiednio dwóch i pół tysiąca i dwustu sztuk. Natomiast w srebrze ukazała się jednouncjówka o średnicy trzydzieści osiem przecinek sześćdziesiąt jeden milimetra i nakładzie tysiąca egzemplarzy. W tym przypadku dobrze znany motyw orła walczącego z wężem jest ukazany na gładkim lustrzanym tle, które zastąpiło drobną teksturę znaną z bulionówki. Moneta dostępna jest w gustownym czarnym pudełku wraz z soczewkowym kapslem oraz certyfikatem autentyczności. Jej cena u polskich dealerów wynosi około pięciuset złotych. Rzućmy teraz okiem na zdjęcia makro, żeby ocenić, jak w tym przypadku Germania poradziła sobie z jakością wykonania. Poprzeczka była postawiona naprawdę wysoko. Przecież na rewersie wszystkie wystające elementy są pokryte srebrzystym matem, który bardzo łatwo uszkodzić. Jakby tego było mało, w tle mamy jeszcze bardziej wymagające lustro. Gdy zaczniemy się uważnie przyglądać w tym lustrze, uda nam się dojrzeć drobne kropki i ryski, ale są one nieliczne i małe, więc nie dają powodów do obniżenia wysokiej oceny jakości wykonania. W przypadku awersu jest podobnie dobrze. Srebrzyste i matowe godło Banku Malty, wieńce z liści i napisy wyglądają świetnie. W lustrzanym tle znów, gdy powiększymy mocno obraz, dojrzymy kilka małych kropek, ale nie jest to nic poważnego. Na zakończenie przestroga. Zdjęcia makro, które oglądaliście przed chwilą, zostały wykonane zaraz po tym, jak moneta przyszła do mnie od Germanii. Następnie robiłem sesję z ustawianiem monety pionowo na stole w odpowiednim oświetleniu. Chociaż zawsze w takiej sytuacji używam rękawiczek, lustro w wysokiej jakości prufie jest tak delikatne, że gdy moneta upadła mi na palce podczas ustawiania, i tak udało mi się to lustro lekko przetrzeć, a przez to zmatowić. Ujęcia wideo, które oglądaliście w trakcie omawiania tego waloru, były wykonane później, po sesji zdjęciowej na stole, więc już w pełnej krasie ukazują powstałe przetarcie.
Wniosek dla Was jest taki, że unikajcie wyciągania takich walorów z kapsli. A jeśli to już robicie, to koniecznie używajcie wysokiej jakości rękawiczek i trzymajcie monetę tylko i wyłącznie za ranty. Ja, z racji wykonywanej pracy na kanale, muszę takie walory wyciągać i obracać nimi z każdej możliwej strony, żeby szczegółowo je Wam pokazać. W przypadku produktów Germanii nie ryzykuję jednak własnych pieniędzy, bo firma ta przekazuje mi te produkty bezpłatnie. Wy jednak wykładacie na nie swoje środki i jeśli na monecie premium dokonacie jakiegoś uszkodzenia, będzie to wiązało się z obniżeniem jej ceny. Zachowajcie więc należytą staranność. Ostatni walor, jaki chciałbym Wam pokazać, to lana sztabka o wadze jednej uncji trojańskiej z serii Runy. Za nami już sześć emisji, w przypadku których runy oświetlone światłem U V świeciły na czerwono, kolejne sześć, gdzie kolor był seledynowy, a teraz jesteśmy w trakcie emisji szóstki świecącej na niebiesko. Drugą z tej grupy jest runa Naudis, która symbolizuje konieczność, odporność i siłę wewnętrzną oraz umożliwia pokonywanie trudności. Tutaj niezmiennie mamy do czynienia z niewielkim nakładem wynoszącym dwa i pół tysiąca egzemplarzy. Kupujący dostaje w zestawie certyfikat autentyczności, czarny woreczek i czarne pudełko. Każda runa ma swój indywidualny numer wybity pod logotypem firmy, a także umieszczony na certyfikacie. Gdy runy pierwotnie pojawiły się na naszym rynku, ich cena trzymała się poziomu dwustu siedemdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu złotych. Po ostatnich silnych wzrostach ceny spot możemy je nabyć za kwotę w okolicach trzystu pięćdziesięciu do trzystu osiemdziesięciu złotych. Trudno się temu jednak dziwić, bo najbardziej popularne, nielimitowane sztabki czysto inwestycyjne kosztują teraz w okolicach dwustu czterdziestu do dwustu sześćdziesięciu złotych. Niskonakładowy produkt premium sprzedawany z całym zestawem akcesoriów musi być droższy. Zawsze w tej sytuacji musicie sobie jednak postawić pytanie, czy ta premia jest do odzyskania i po co kupujemy taki walor. Jeśli interesują nas czyste inwestycje, lepiej skierować swój wzrok na najtańsze monety bulionowe, gdzie premia jest najmniejsza. Wchodząc w walory premium, musimy wiedzieć, dlaczego to robimy i jednocześnie dobrze orientować się w rynku kolekcjonerskim. To nie jest zabawa dla każdego. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że moja prezentacja przypadła Wam do gustu i nadal znajdujecie przyjemność w oglądaniu tego typu materiałów. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.